W dniu dzisiejszym przeprowadziliśmy szkolenie z udziałem Ochotniczej Straży Pożarnej. Celem głównym dla pracowników było zapoznanie ich z działaniem służb ratowniczych, a także zachowanie się podczas awarii. Do tej pory były szkolenia coroczne z zakresu B H P i P P O Sz, które się odbywały na sali i to były szkolenia w większości te-, teoretyczne. Ma to duże znaczenie i będzie miało to wpływ na przyszłe nieprzewidziane sytuacje. Miejmy nadzieję, że takich nie będzie, że w danych sytuacjach pracownicy będą wiedzieć, jak opuścić budynek, jak udzielić pierwszej pomocy, jak się zachować podczas prac, y, służb, które przyjadą z zewnątrz, y, u-, udzielić też pomocy.
W dniu dzisiejszym miała miejsce próbna ewakuacja zakładu górniczego w Lipowicy na wypadek zagrożenia, które może wystąpić na terenie zakładu. Pracownicy oraz strażacy przećwiczyli powyższe działania, zapoznali się z obiektem oraz terenem całego zakładu. Udział w ćwiczeniach wzięły dwie jednostki, jest to O S P Dukla oraz O S P Tylawa, dwa zastępy w ilości dwunastu ratowników. Ćwiczenia odbywają się kilka, kilka razy do roku na terenie i to szkół, budynków pożyteczności publicznej. Tutaj w tym roku gościmy właśnie na terenie Zakładu Górniczego w Lipowicy, gdzie zapoznajemy się właśnie z tutejszym zakładem i oraz budynkiem.